W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O Jezu, pełen łaski i miłości, ofiaro za grzeszników, tak przynaglony swoją miłością do nas, że zechciałeś umrzeć na krzyżu. Pokornie proszę Cię, abyś uwielbił w niebie i na ziemi Twojego sługę, Padre Pio, który hojnie uczestniczył w Twoich cierpieniach, który tak bardzo Cię kochał i tak wiernie pracował dla chwały Twojego Ojca Niebieskiego i dla dobra dusz. Z ufnością proszę Cię, abyś udzielił mi, przez wstawiennictwo świętego Padre Pio. O mój Jezu, powiedziałeś, zaprawdę powiadam wam, proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Pukajcie, a będzie wam otworzone. Oto pukam, szukam i proszę o łaskę. Ojca naszego, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, Duch Święty, jak był na początku, teraz jest i zawsze będzie, na wieki wieków. Amen. Najświętsze Serce Jezusa, pokładam w Tobie całą moją ufność, o mój Jezu. Powiedziałeś: zaprawdę, powiadam wam, jeśli o cokolwiek poprosicie Ojca w moje imię, da wam. Oto, w Twoje imię, proszę Ojca o łaskę. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz jest i zawsze będzie, na wieki wieków. Amen. Najświętsze Serce Jezusa, w Tobie pokładam całą moją ufność. O mój Jezu, Tyś powiedział: zaprawdę powiadam wam, niebo i ziemia przeminą, ale słowa moje nie przeminą. Pokrzepiony Twoimi nieomylnymi słowami, teraz proszę o łaskę. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja na ziemi, tak jak w niebie. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezu. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, jest teraz i zawsze będzie na wieki wieków. Amen. Najświętsze Serce Jezusa, w Tobie pokładam całą moją ufność. O Najświętsze Serce Jezusa, dla którego nie można nie mieć litości dla strapionych, zmiłuj się nad nami grzesznymi i udziel nam łaski, o którą Cię prosimy, przez bolesne i niepokalane serce Maryi, Twojej czułej Matki naszej. Witaj, Święta Królowo, Matko Miłosierdzia, nasze życie, nasza słodycze i nasza nadzieja, do Ciebie wołamy. Biedne wygnane dzieci w Wigilię, do Ciebie wzdychamy, jęcząc i płacząc na tej dolinie łez.
Przeto, orędowniczko nasza, miłosierne oczy Twoje na nas zwróć, a potem wygnaniu błogosławiony owoc żywota Twojego Jezusa nam okaż. O łaskawa, o litościwa, o słodka Panno Maryjo, módl się za nami, o święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Święty Józefie, przybrany Ojcze Jezusa, módl się za nami. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.